Cześć. Po krótkiej tygodniowej przerwie znowu podzielę się z Wami swoimi przemyśleniami na temat tego, co dzieje się w polskiej piłce ekstraklasowej przede wszystkim. A jeśli chodzi o tą krótką przerwę, to chciałbym przypomnieć, bo już o tym kiedyś mówiłem, poinformować, że regularność odcinków Hadaj nic nie gadaj może być lekko zaburzona, czyli nie równo co tydzień, czy tam z jednodniową różnicą co tydzień, a jak się będzie coś ważnego czy bardzo ważnego działo. Być może wyjdzie to, że to będzie, nie wiem, co 7, co 8, co 10 dni. Być może będą sytuacje, że będzie to rzadziej. To tak w kwestii wyjaśnienia. A teraz przechodzę już do spraw, które zwróciły moją uwagę w ostatnich dniach.
Zero ryzyka dla nowych graczy w Fuksiarz.pl. Zwrot 100% do 50 zł w gotówce. 0.fuksiarz.pl.
Przedziwna historia i drużyny, które walczą o Mistrzostwo Polski, na pewno temu zdecydowanie zaprzeczą, ale moim zdaniem nikt nie chce być mistrzem Polski. Brzmi to oczywiście kuriozalnie, żeby nie chcieć być mistrzem Polski, ale takie odnoszę wrażenie, patrząc na mecze przede wszystkim Śląska Wrocław, który jesienią robił przeogromną furorę, Lecha Poznań, który zawsze ma ambicje na mistrzostwo kraju, również patrząc na grę Legii, bo to, co Legia zagrała w meczu ze Śląskiem Wrocław, to beznadzieja. Zwykła piłkarska chuja i beznadzieja. Nieco lepiej było w Mielcu. Stal Mielec to nie jest drużyna, która potrafi bardzo często sprawić kłopoty rywalom. Oczywiście zdarzają się takie mecze, że Stal Mielec gra bardzo dobrze, wygrywa w meczu, w którym teoretycznie nie uchodzi za faworyta, no ale akurat w meczu Stal Legia, Legia ten wynik zapewniła sobie po moim zdaniem, oczywiście według trenera Gonzalo, który używa niesamowicie dużo różnych taktycznych określeń, zwrotów, opisów, zagrała Normalnie, ani źle, ani dobrze, to wystarczyło na Stal Mielec. Natomiast wracając jeszcze do meczu ze Śląskiem Wrocław, i Legia, i Śląsk Wrocław pokazali się z jak najgorszej piłkarskiej strony. Nuda, nuda i zawód dla 25, 6 czy 7 tysięcy kibiców, jacy byli na meczu Legia Śląsk. Wracając do głównej myśli. Jagiellonia Białystok bardzo chce być mistrzem Polski i tak dziwnie czasami wydaje się, że średnio chce, ale jeśli już ktokolwiek z tych drużyn walczących o ten tytuł chce, no to niech będzie, że to jest Jagiellonia. Natomiast wpadki tej drużynie się zdarzają. Cracovia nie tak dawno, remis z Pogonią, no ale powiedzmy, że Pogoń też ma ambicje, żeby być mistrzem Polski. Ale to, co Śląsk Wrocław, to, co wyprawiają piłkarze tego klubu, to się nie da normalnymi, niewulgarnymi, pewnie można, ale ja nie potrafię akurat w takiej sytuacji, opisać tego, co robią piłkarze tej drużyny. No mecz u siebie, wiedząc, że Jagiellonia straciła punkty i to nie, że przegrali z drużyną, która jest tuż za nimi, tuż przed nimi. Przegrali z Ruchem Chorzów, który tylko cudem się utrzyma w Ekstraklasie, ale to takim potrójnym cudem, nie cudem zwykłym, tylko takim ekstra cudem. I drużyna Śląska Wrocław z ambicjami na Mistrzostwo Polski w tak fatalnym stylu, nie, nie, nie krzyczę, jeszcze raz, jeszcze raz, w tak fatalnym stylu przegrywał u siebie z Ruchem. Na osobną uwagę, na szczególnie poświęcone kilka chwil zasługuje zawodnik drużyny Śląsk Wrocław, niejaki Patryk Klimala. Jeżeli to prawda, a pewnie prawda, albo coś bardzo zbliżonego do prawdy, że Patryk Klimala zarabia miesięcznie około 160 tysięcy polskich złotych i nie potrafi z metra strzelić do pustej bramki, powtarzam, z metra, z metra do pustej bramki. Za takie miesięczne wynagrodzenie to jest niewyobrażalne po prostu. To jest niewyobrażalne.
Używam czasami takiego określenia, że gdyby to ode mnie zależało, i dotyczy to nie tylko sportu, ale również wielu innych wydarzeń w życiu tak zwanym społecznym. Kto mnie zna, to zna ten mój zwrot, również dosyć często używany. Gdyby to ode mnie zależało, to 160 tysięcy złotych nie powędrowałoby za ostatni miesiąc na konto Klimali, tylko powędrowałoby na jakiś szczytny cel, na jakieś hospicjum, na jakiś dom dziecka, na jakiś dom spokojnej starości, na coś 100 tysięcy razy bardziej ważnego, potrzebnego, poważniejszego niż gra w piłkę i nietrafienie z metra do pustej bramki w tak niesamowicie ważnym meczu. Patryku Klimalo, pora się zastanowić, czy granie w piłkę to jest coś, co potrafisz, coś, co sprawia ci przyjemność i coś, czym nie kibiców Śląska Wrocław i nie dajesz pożywki tym, którzy nie potrafią zrozumieć, jak z takiej odległości, w tak ważnym meczu, w tak ważnym momencie nie trafiasz do pustej bramki. I jeszcze raz to podkreślę, bo gdybyś zarabiał 1000 złotych, 1500 złotych, to jeszcze byłoby to w jakimś sensie, naginając chęci zrozumienia tego, zrozumiałe. Ale ty, chłopaku, zarabiasz 160 tysięcy miesięcznie i jesteś takim pośmiewiskiem. Niesamowite, do jakich sytuacji dochodzi na polskich, pewnie też nie tylko, boiskach. Gdzie tu jest zestawienie jakości poziomu do wynagrodzeń? Zadaję to pytanie od lat. I ciągle znajdują się tacy, którzy próbują to czymś tłumaczyć. Presją, chwilową słabością, niedyspozycją dnia. No i co jest niesamowicie w kurce, złą murawą albo za twardą, za miękką piłką, o czym też drwiąc, oczywiście drwiąc, wielokrotnie mówiłem.
Jeszcze słowo o Jagiellonii. No, nadchodzi moment, tak, zdaję sobie z tego sprawę. Jestem świadomy tego, co mnie czeka, że moja klątwa za niedługo, pod koniec maja, najprawdopodobniej przestanie żyć, obowiązywać, funkcjonować, jak zwał, tak zwał. Ale co by nie powiedzieć, to ze wszystkich drużyn, które z przymrużeniem oka oczywiście mówiąc, nie chcą zdobyć mistrzostwa, to ta Jagiellonia najbardziej chce. Zdarzają się wpadki, o czym mówiłem i wiecie, natomiast najbardziej chcą, najbardziej i bardzo wiele wskazuje na to, że tak się w tym roku stanie, że Mistrzostwo Polski zamelduje się, piłkarskie Mistrzostwo Polski zamelduje się w Białymstoku. Śląsk nie chce chcąc, Lech nie chce chcąc, Legia już dawno chcąc nie chce. No to kto? No to kto? Aha, jest, jest. Górnik Zabrze. Oczywiście, że Górnik Zabrze nie będzie żadnym mistrzem Polski w tym sezonie, ale to, co dzieje się pozytywnego w drużynie z Zabrza, to naprawdę, co kolejny raz podkreślam, bo chyba w poprzednim odcinku albo dwa odcinki jeszcze wcześniej mówiłem, to naprawdę zasługuje na wielkie słowa uznania. Wiecie przecież, interesując się polską ekstraklasą, że tam od miesięcy nie ma dyrektora sportowego w klubie ekstraklasy, że tam od miesięcy nie ma prezesa, że tam trwała niekończąca się od lat, ale po wyborach, po ostatnich wyborach, tych właśnie parę dni temu, po tej dogrywce, walka polityczna również trwała o wpływy w drużynie i w tak fatalnych warunkach piłkarze z Zabrza pod kierunkiem trenera Jana Urbana są w czołówce ekstraklasy. Wyobrażacie sobie, bo ja nie, że w żadnym albo prawie żadnym klubie innym niż Górnik Zabrze w takiej sytuacji, że jest totalny bo inaczej to trudno nazwać, drużyna osiąga kapitalne wyniki. Przecież w 90% innych polskich drużyn, gdyby było tak jak w Zabrzu od miesięcy, to piłkarze by mieli takie alibi, że im słabo idzie, by mieli takie alibi, że nie wygrywają, że grają fatalnie, że tym by zawsze tłumaczyli swoje żenujące występy. W Zabrzu jest inaczej. Brawo Górnik Zabrze i jego piłkarze i trener. Brawo panowie, pomimo tego, co nie jest żadną tajemnicą, że nie jesteście klubem, któremu szczególnie kibicuję. Dosyć dużo miejsca poświęcono po meczu Stal Mielec-Legia fajnemu, przyjacielskiemu gestowi kapitana drużyny Josue w odniesieniu do Macieja Rosołka. Ponieważ Maciej Rosołek nie zbierał od tygodni pochlebnych recenzji za swoje granie, nie zdobywał bramek, to kapitan Legii oddał mu w meczu w Mielcu rzut karny. Josue wykonał pierwszy, później był drugi rzut karny i Josue zachował się właśnie tak, że wiele osób, bardzo wiele go chwali, że zbudował Macieja Rosołka. Maciej Rosołek strzelił karnego, szalał z radości, podbiegł pod trybuny, pokazywał swoją przeogromną satysfakcję z tego gola. No i niech ten Maciej Rosołek się dzięki temu buduje. Niech odzyska wiarę w siebie. Ale jest zawsze jakieś ale. Ale czy łatwiej jest strzelić bramkę z karnego, czy trudniej niż z akcji? Jak myślicie? No strzelił Maciek tego gola. Ale to taką sztucznością też moim zdaniem troszkę zalatuje, bo gdyby strzelił kapitalnego gola z akcji, jeszcze wcześniej w tej akcji kiwnąłby z dwóch, trzech rywali i walnąłby taką bramę, że same ręce by się składały do oklasku, to by było chyba naturalniejsze budowanie samego siebie niż po oddanym przez Josue strzelonym rzucie karnym. Ale tu oczywiście każdy może mieć swoją opinię. Jeżeli Maciejowi Rosołkowi to pomoże, no to brawo, to niech mu pomoże. Ale nie widzicie w tym takiej nienaturalności? Sztuczność pewną? No i na koniec nie kącik celebrycki, tylko takie spostrzeżenie społeczne, czy tam społeczno-polityczne. Niedawno, wczoraj, dla tych, co obejrzą pojutrze, to przedwczoraj, byłem na Starówce po ponadrocznej nieobecności w tej pięknej części Warszawy. Tam przeszedłem się po Starówce, postałem, posiedziałem, popatrzyłem w niebo, popatrzyłem w lewo, w prawo. Niezliczona ilość Ukraińców, roześmianych, w kawiarniach.
No i poprawność polityczna nakazuje w tym momencie zakończyć, ale nie chce mi się zakończyć, ale zakończę, no bo lepiej, żeby ten odcinek się ukazał niż nie. Cześć.
Zero ryzyka dla nowych graczy w Fuksiarz.pl. Zwrot 100% do 50 zł w gotówce. 0.fuksiarz.pl.